Cześć, z tej strony Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Schronisko dla Książek. Dzisiaj przychodzę do Was dla odmiany z bardzo krótkim, mam nadzieję bardzo krótkim filmem, czyli TBR na luty, moje plany czytelnicze, czy co mam w planach przeczytać w ciągu <laughs> najbliższego miesiąca. No i tak, żeby nie przedłużać, to przejdźmy do rzeczy. Pierwsza z rzeczy, po które planuję sięgnąć w najbliższym miesiącu, to Ruth Ware w ciemnym, mrocznym lesie. Czytałam jedną książkę tej autorki, jest recenzja gdzieś tam dawno temu na kanale, a na regale mam jeszcze co najmniej 3 inne pozycje, także myślę, że warto byłoby się w końcu za nie wziąć. Tym bardziej, że ta jedna, którą czytałam, to było chyba Pod kluczem. Na pewno z żółtą okładką. Spodobała mi się. Spodobał mi się styl autorki i sposób kreowania intrygi, wszystko jakby siadło, więc <laughs> warto byłoby sięgnąć moim zdaniem po kolejne książki. A co dostajemy tutaj, na co liczę, to jest historia dwóch dziewczyn, które były bardzo bliskimi przyjaciółkami. W pewnym momencie coś tam zgrzytnęło między nimi, urwał im się kontakt, aż nagle po kilku latach ciszy jedna z nich dostaje zaproszenie na wieczór panieński tej drugiej. I uznaje, że to jest super okazja, żeby zakopać topór wojenny, spotkać się, wyjaśnić pewne sprawy i trochę jakby odżywić tą przyjaźń. Tak, wieczór panieński ma miejsce w chatce, w środku jakiegoś lasu, no i potem, z tego co wiem, to po prostu wszystko zaczyna się sypać, śmierci, jakieś tam sekrety i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie kryminał slash thriller, trochę tak, żeby podtrzymać mnie w napięciu. Druga książka, którą planuję przeczytać w tym miesiącu, że dla jasności, to nie jest tak, że będę po nie sięgała w tej kolejności, zobaczę, na jaką kolejność będę miała ochotę, ale to są po prostu takie tytuły, które w tym momencie są chyba tak na szczycie tego, co chciałabym przeczytać. Wracając. Druga książka to Kiedy kobiety były smokami autorstwa Kelly Barnhill i wydało to wydawnictwo literackie. Tak, przy tamtym nie powiedziałam, to była czwarta strona. Wracając, Kiedy kobiety były smokami. To jest książka, która znalazła swoje miejsce na moich półkach przez to, jak bardzo <laughs> zaintrygował mnie opis z tyłu okładki. On mi się wydaje po prostu szalony. Historia polega na tym, że mamy lata 50. albo 60.
Raczej 50. w Ameryce. I cały plot twist polega na tym, że znaczna część populacji, tam chyba koło miliona czy pół miliona kobiet, nagle tam na przestrzeni godziny czy dwóch zamienia się w smoczycę. I to jest tak odjechany <laughs> pomysł moim zdaniem, że to po prostu musi być ciekawe. Znaczy z drugiej strony może być też jakimś totalnym felernym gniotem, ale mnie to po prostu zaintrygowało, żeby połączyć jakieś takie wątki feministyczne osadzone w naszej rzeczywistości, no, co prawda to tam 70 lat temu, i właśnie wrzucić w to wszystko jeszcze smoki. Także to mnie skusiło. Te smoki, feminizm i to, że to jest w sumie mogłabym powiedzieć tak absurdalne połączenie, że aż mnie zaintrygowało. Poza tym nie czytałam żadnych opinii, nie słyszałam żadnych opinii, więc mam totalnie czystą kartę, kiedy podchodzę do tej książki, czystą głowę i nie mam też wysokich oczekiwań. Także to powinno jej ułatwić <laughs> to jak wysoko ją potem ocenię. Następna rzecz to coś, o czym mam wrażenie, że tak cyklicznie jest głośno i ta książka dość często kręci się po social mediach, ale też wśród moich znajomych i uważam, że to bardzo dobrze. Konkretnie to jest Maria Curie, biografia Marii Curie napisana przez jej córkę. Pierwsze pełne wydanie polskiej, wydanie biografii noblistki i to jest wydawnictwo WAB. No i co Wam mogę powiedzieć? Trochę wstyd, że <laughs> mam tą książkę na półkach chyba już ze 2 lata. Bardzo próbowałam ją upolować, w końcu zdobył ją dla mnie Radek i zabieram się do niej, jak nie przymierzając pies do jeża. Mam bardzo wysokie oczekiwania w stosunku do tej książki. Z drugiej strony jestem mega ciekawa, jak córka właśnie opisze tutaj życie Marii Curie i jakieś takie szczegóły. Uważam, że jest to postać ikoniczna. Ja mam na myśli Marię Skłodowską. To, że w czasach sobie współczesnych była w stanie dosłownie wbić się na uniwersytet, że prowadziła takie prace badawcze i że walczyła ze wszystkimi stereotypami i no po prostu torowała sobie drogę. To jest mega ciekawa rzecz, a przy tym wszystkim, że miała dzieci i jakieś, wydaje mi się, że fajne życie rodzinne. Zobaczymy, jak to naprawdę wyglądało, bo to jest tylko jakieś moje wyobrażenie, a nie robiłam żadnego fact checku. To po prostu chciałabym się dowiedzieć więcej o tak ikonicznej kobiecie.
I to tyle. No i jeszcze kwestia tego, że tak dużo osób zachwala tę książkę, to sprawia to, że mam w stosunku do niej wysokie oczekiwania, ale też mam troszkę więcej zaufania. I nie wydaje mi się, że to będzie po prostu tam jakaś biografia, tylko faktycznie coś wciągającego i mega wartościowego. Tak, to jest to, na co liczę, kiedy sięgam po tę książkę. Kolejna sprawa to coś z serii. Wydaje mi się, że chyba umieściłam ją w 15 książkach na 2025 rok. Konkretnie Sherlock Holmes i tym razem mam zamiar sięgnąć po wspomnienia Sherlocka Holmesa, bo na tym tomie już jestem. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty, przynajmniej według rozpiski, którą mam. I potem zostaną mi jeszcze 3. Jest szansa, że przeczytam więcej niż jeden, bo to się jakoś stosunkowo szybko czyta. Okej, język jest trochę przestarzały, ale druga sprawa, która to ułatwia, to to, że są audiobooki. I pierwsze bodajże 3 tomy przy tym podejściu do przeczytania całości słuchałam w formie audio, bo czyta je Andrzej Gosztyła. Moim zdaniem to jest jeden z topowych lektorów, który nagrywa audiobooki. Uwielbiam to, jak on realizuje te książki. To jest coś, majstersztyk. No i tak, ale niestety kolejne tomy czytają inni lektorzy, więc jeszcze tak się obwąchuję z tematem, czy ja na pewno będę chciała słuchać tej książki w formie audiobooka, czy też przeczytam ją w papierze. To, co wiem, to to, że w przeciwieństwie do tych pierwszych tomów, które czytałam, tutaj mamy po prostu zbiór opowiadań. W sumie można to potraktować jako takie krótkie historyjki przed spaniem, żeby się wciągnąć w czytanie albo żeby się nie gapić w ekran tuż przed zaśnięciem, z czym czasem mam problem. W każdym razie jest w planach na luty. Przedostatnia książka, o której chcę dzisiaj powiedzieć i którą planuję przeczytać w lutym, to Rebeka Solnit, Mężczyźni objaśniają mi świat. I jest to wydawnictwo, w sumie nie wiem, a chciałabym mówić, jakie wydawnictwa wydają książki, które czytam. W sumie chyba powinnam też dodawać tłumacze. Charakter. I tyle. A przełożyła tę książkę Anna Dzierzgowska. Tu o tłumaczach też zacznę mówić. Myślę, że to jest wartościowe. W każdym razie, wracając do samej książki. Powoli szykuję się mentalnie na marzec i na Dzień Kobiet w marcu i chciałabym zebrać jakieś fajne książki do polecenia z okazji Dnia Kobiet. Wiem, że nagrywałam taki film, chyba w zeszłym roku nie, ale 2 lata temu.
I nie chciałabym się jakoś szczególnie w nim powtarzać, dlatego staram się zbierać jakieś takie dodatkowe, nowe tytuły. No i też się powoli jakoś tak wprowadzać w ten nastrój. Tak, to jest jeden powód, taki strategiczny, można powiedzieć. A druga sprawa to to, że po prostu interesuje mnie tego typu literatura i chciałabym regularnie czytać literaturę faktu, czy to popularno-naukową, czy to reportaże. Tutaj mam mieć zbiór esejów. Liczę na to, że to będzie wartościowa książka, że dowiem się czegoś nowego i że dostanę jakieś takie konkretne argumenty, które nie będą bazowały tylko na emocjach i opiniach, tylko na takich prawdziwych sytuacjach albo wręcz na badaniach. Także zobaczymy. Kolejna sprawa to jest to, że sama doświadczyłam takich sytuacji, że właśnie mężczyźni wyjaśniają mi świat i biorą mnie za małą, głupiutką blondyneczkę. I jestem ciekawa też doświadczeń innych osób w takim obszarze. Także jest to jedna z tych książek, które są w topce, o może tak, tego, co będę chciała przeczytać w lutym. I ostatnia rzecz, która jest w papierze i którą planuję czytać, to jest Katherine Arden, Zima Czarownicy, wydawnictwo Muza. I tak jak obiecałam, tłumacz, a w zasadzie tłumaczka Katarzyna Bieńkowska. I tak, planuję ją przeczytać, mam nadzieję, że mi się uda, bo w styczniu czytam. Jestem jeszcze w trakcie, jestem gdzieś mniej więcej troszkę za 1/3, a jeszcze przed połową Wieży Czarownicy. Dziewczyny z wieży. Wieża Czarownicy, prawo ja. Dziewczyny z wieży. I wciągnęłam się, podoba mi się ta książka i chciałabym w końcu dokończyć tę trylogię. Wiem o tej książce od moich znajomych, którzy ją czytali jakiś czas temu, że właśnie ten drugi tom jest fajny, im się bardzo podobał, a ostrzegali mnie przed trzecim tomem, że tutaj po prostu dzieje się tak gęsto, że nie ma kiedy złapać oddechu. I to akurat dla nich było męczące. Jestem ciekawa, jak to odbiorę. Czy ja się właśnie wciągnę i po prostu pochłonę tę książkę na dwa posiedzenia. W sumie objętościowo to może się udać. Czy właśnie też będę taka wymęczona. Nie wiem, ale po prostu mam ochotę też skonfrontować swoją opinię z nimi i pogadać trochę w szczegółach o tej książce, <laughs> bo tak to unikali spoilerów, żeby mi nie zepsuć zabawy. No i tak, to właśnie mnie motywuje do tego, żeby po nią sięgnąć. I tak jak wspominałam, to jest trzeci tom tej trylogii Baśniowej Nocy, Zimowej Nocy, baśniowej trylogii, jak jest tutaj to napisane z tyłu.
Jest to historia Wasi, młodej dziewczyny, która urodziła się w szlacheckiej rodzinie na Rusi, ale nie chce przyjmować takiej stereotypowej roli, czy standardowej roli, jaka przypada kobietom w tamtym czasie, w tamtym miejscu, czyli albo zostanie żoną i matką, albo pójście do klasztoru. No i tak, to jest taki zarys, ale więcej szczegółów opowiem Wam w wrap-upie. I to by było tyle na temat tej książki. Z pozostałych rzeczy, bo powiedziałam, że to ostatnia książka, którą planuję przeczytać, ale jeszcze się zastanawiam, czy nie zrobić sobie rereadu po angielsku, ale w zasadzie to nie chodzi mi o to, żebym ponownie przeczytała, tylko przesłuchałabym w formie audiobooków Czwarte skrzydło i Żelazny płomień Rebeki Yarros, ponieważ tam ostatnim dniem lutego, czy w ostatnim tygodniu lutego polską premierę ma mieć Onyx Storm, czyli trzeci tom. I jedna ze znajomych dała mi znać, że pierwsze rozdziały, bo ta znajoma czytała po angielsku, te pierwsze rozdziały są tak naszprocowane wydarzeniami, jesteśmy wrzuceni na tak głęboką wodę, że jest się ciężko odnaleźć we wszystkich nazwiskach i tak dalej, i tak dalej, jeśli nie jesteśmy na bieżąco z serią. I trochę się tego <laughs> zaczęłam obawiać i dlatego biję się z myślami, czy właśnie powtórzyć sobie ten pierwszy i drugi tom. Szczególnie, że jeszcze szykuje mi się jakiś tam wyjazd. Na wyjeździe w sumie łatwiej mi będzie słuchać audiobooka niż czytać książkę w papierze, no bo tam jakieś transfery w lotniska i tak dalej, i tak dalej. Ale tak, biję się jeszcze z myślami, więc nie wiem, czy warto. Jeśli jakimś cudem czytaliście ten Onyx Storm po angielsku, to dajcie znać, czy się zgadzacie z tą opinią. I właśnie, czy warto się przygotować do czytania tej książki właśnie przez takie odświeżenie. No i co? I to tyle na dziś. Dajcie znać, jak wyglądają też Wasze plany czytelnicze na następny miesiąc. A tymczasem to już wszystko i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!